Szanowni rodzice, szanowni nauczyciele, w zasadzie ojcze rektorze, pijarze i wy, drodzy pijarczykowie. Zwracam się w ten sposób do was, to jest zwrot zaczerpnięty z wiersza księdza biskupa Zawitkowskiego poświęcony szkołom pijarskim. Bardzo mi się on podoba i tak oddaje i treść, i serdeczność jego stosunku do naszej szkoły, a jednocześnie do naszego, do was. Bardzo dziękuję za tyle ciepłych słów, które skierowaliście i wy, i przedstawiciele rodziców na moje ręce, ojca rektora, naszym nauczycielom. Jest to zawsze dla nas rzecz bardzo taka miła i wzruszająca, tak, że po tylu latach wspólnej pracy mamy się czym cieszyć i za co być sobie wzajemnie też wdzięczni. Bardzo dziękuję też nauczycielom, wymieniani byli pani Bożena Siekiera, pani Anna Wiercioch i szczególnie chciałem podkreślić taką piękną postawę pani Ani Wojtasiak, ponieważ wiem, że w tamtym roku sytuacja nie była łatwa, ale po trudnych sytuacjach widać kto jak czegoś nie poznaje się i człowieka, i nauczyciela. Także pani jeszcze raz serdecznie dziękuję, że podjęła się pani. Nie jest to łatwo wziąć ósmą klasę i poprowadzić ją tak brawurowo i z takimi efektami. Jeszcze raz dziękuję i gratuluję. Bardzo się cieszę, słuchając tego wszystkiego. Chciałbym tylko odnieść się do kilku takich najważniejszych moim zdaniem waszych aktywności na terenach, czy w szkole przez te 8 lat, czy szczególnie przez te ostatnich kilka lat. Szczegółowo będziemy te wasze nagrody i sukcesy omawiać już za kilkanaście dni na tej sali, na zakończenie roku szkolnego, ale myślę też ze względu na to, że są obecni wasi rodzice i wy, żebyście wysłuchali tego i się wspólnie, żebyśmy się tym nacieszyli. Mówiliście o tym, żebyście wdzięczni bardzo swoim rodzicom, że przyprowadzili was do Pijarskiej i że wiele ona was nauczyła. I są na to rzeczywiste dowody. Ponieważ byłem kilka dni temu na podsumowaniu roku szkolnego województwa łódzkiego i niezwykle miło mi było uczestniczyć. Jesteśmy w jednej z kilkunastu szkół województwa łódzkiego, a chyba jedynej spoza Łodzi, która osiągnęła największe sukcesy, jeżeli chodzi o konkursy przedmiotowe. To jest, no dawno się tak dawno tego nie było. I to były konkursy wojewódzkie, tak, ale też dowodem na to tych sukcesów dydaktycznych są konkursy tutaj miejscowe. I sądzę, że po tym jak pracowaliście, jak się wam przyglądałem przez te ostatnie kilka lat, spojrzałem sobie na wyniki wasze z minionych kilku lat, jak się przygotowaliście do egzaminu w ósmej klasie, jestem o ten egzamin bardzo spokojny i w dodatku przekonany, że wyniki będą bardzo wysokie.
To jest jeden z elementów funkcjonowania szkoły, może najważniejszy. Drugi na pewno jest to sport. Też w tej grupie przecież byli uczniowie, którzy osiągali wyniki sportowe, wymienię choćby tam koszykarki, więc to też jest rzecz taki bardzo ważny, dopełniający. Trzeci jest to teatr i niezapomniane wrażenia wymieniliście ostatnie jasełka, których byliście głównymi twórcami, naszym nauczycielem, ale też piękne przedstawienie tych żywych obrazów w ciągu ostatnich kilkunastu dni, czy wizyta w Warszawie, o której wspomnieliście, w poświęconej Kaplicy Sykstyńskiej. I dla tych, którzy w szkole pozostaną, może niech będzie, złożę takie zobowiązanie, że jest olbrzymia szansa, żebyście tą kaplicę obejrzeli na żywo. Tak. Porównacie, jak to będzie wyglądało. To będzie rodzaj też takiej zachęty, ale też i nagrody. Byliście i w scholi, i wśród animatorów, czyli i w dużej części uczestniczyliście, obserwowaliście życie szkoły, tak wraz z licealistami, ale już powoli w to życie wchodziliście i też je współtworzyliście. To jest wielka dla nas satysfakcja. Patrząc na tę salę, no to jak jest ona przygotowana, jak jest ona estetyczna, ile pracy Państwo włożyliście wspólnie z dziećmi, jest to budujące. Jest to budujące, jest takie zwieńczenie, bo przecież rozpoczynaliście tą wędrówkę, o czym wspomniał jeden rodzice, też wspomnieliście, od pierwszego patrocinium, tak? Kiedy wraz z dziećmi to było ślubowanie, też przygotowaliście salę i zwieńczymy to tą uroczystością dzisiejszym balem ósmoklasisty z udziałem wszystkich wspólnotworzących tą naszą szkołę. Jest to wielka radość i wielka satysfakcja. Kochani, wspominaliście o tych wszystkich osiągnięciach i wy, i rodzice, i ojciec rektor. I ja jestem przekonany, że prawda, macie 15 lat, jeszcze trochę życia przed wami zostało, takiego formowania się, przynajmniej przez szkołę średnią, ale że Pijarska was uformowała już. Wasze postawy, wasze zachowania i że to będzie dla was wsparciem w życiu, a łatwo nie jest, a nie obciążeniem. Bardzo dużo też od was zależy, jak z tego skorzystać. Powoływaliście się na świętego Augustyna, to mówię na ogół maturzystom, ale też wam to mogę powiedzieć, że święty Augustyn też powiedział takie zdanie, że bardzo nie lubił szkoły, bardzo nienawidził nauczycieli. A dlaczego? Bo zmuszali do pracy go. Ale na koniec powiedział, że ale jest im niezwykle wdzięczny, że wszystko to robili, bo to, kim został, co osiągnął, to właśnie dzięki swoim nauczycielom. Więc ciesząc się waszą radością, zacznijmy w końcu ten bal, tradycyjnie polonezem, którego czas zacząć.